Siema, z tej strony ZOQ, to jest kolejny odcinek Spooky House. Zawsze się mylę na początku, nie wiem czemu. W każdym razie to jest Spooky Jumpscare Mansion i to jest 800 pomieszczenie. Idziemy do dzisiaj do 900 pomieszczenia, mamy nadzieję, że bez śmierci i zobaczymy, co tu będzie dzisiaj się działo. Zapiszmy grę, nie wiem po co. W notatce nie ma nic ponownie. Ja nie wiem, nie rozumiem, czy to jest zabieg specjalny, czy ktoś mi spieprzył notatki, jakiś SCP, albo inny S... Nie wiem, czemu jest SCP, sorry, ja ostatnio za dużo takich rzeczy oglądam i mi się myli, nie? To są specimeny. Jakiś dziwny specimen zjada atrament, czy o co tu chodzi? Nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie nie mam historii. Możecie mi napisać, czy jakby to jest celowy zabieg w tej grze, czy ja mam coś zepsutego? Nie wiem, nie rozumiem, szczerze mówiąc. Kotek sobie tutaj zwisa elegancko z drzewa, a my czekamy, aż winda nas zaprowadzi do pierwszego pomieszczenia, które będzie nam otwierało pomieszczenia 900 praktycznie, nie? Dobra, lecimy, kolejny odcineczek. Juuu! Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ciekawie, że zobaczymy coś ciekawego. Bo no, nie ukrywam. O, łańcuszki. Tego chyba nie widziałem jeszcze. Nie ukrywam, że bardzo szybko zbliżamy się do końca giereczki. Tutaj normalnie jestem tak podekscytowany. Wow, okej. Podekscytowany jestem tak niemiło się... Jak to locked? Halo, nie róbcie tak. Dobrze, jeszcze mnie nic nie goni. Jeszcze nic nie chce zjeść mojego dupska. O! Ty, tak się zrobiło... O! Już się zaczyna, dobrze się zaczyna. Brakowało mi was, makiety. Miałem leciutką przerwę od szpuki, ale jesteśmy z powrotem. I ta gra jest niesamowita, nie? Uwielbiam ją, po prostu uwielbiam. Uwielbiam w to grać. To jest tak, wiecie, nieobliczalne. Tu nie wiadomo, co się wydarzy. I to jest w tym wszystkim... Ty... Widzieliście to? Przez dosłownie moment był tutaj... Nie wiem, co to było, jakiś sznur tutaj wisiał i on zniknął. I czemu to jest tak cicho do cholery? O, notka. O, mamy napis w końcu, ty, to może jednak specjalnie te inne kartki już jakby nie mają na sobie żadnych napisów, żadnych wspomnień, bo to celowy zabieg, no bo gdyby coś się zepsuło, to raczej ta notka też byłaby zepsuta. W ogóle ona wygląda trochę inaczej. W każdym razie, co to jest? Wow, ale posiadłość! W innej, kolejnej posiadłości. Może udało mi się w końcu dotrzeć do końca tego popieprzonego domu. Może to jest jakieś pewnego rodzaju miejsce, gdzie mogę sobie odpocząć? Albo po prostu inne wejście? W każdym razie wygląda to na dobre miejsce, żeby odpocząć.
No, ta czerwona aura nie wygląda na zbyt przyjazną, jak mamy 4 i to, że tu jest totalnie cicho. Nie ma absolutnie żadnego dźwięku, żadnego ambientu, żadnej piosenki, nic tutaj nie gra. To jest totalnie creepy i ja się zaraz zestram, bo ja wiem, że coś tu się wydarzy. Tutaj przed sekundą coś wisiało. W tym momencie przy tych drzwiach coś tutaj zwisało z sufitu i tego już nie ma. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale to wygląda giga słabo, nie? Mogę wejść do góry? Nie mogę. A tu? Tu już też nie mogę wejść. Dobra, to chodźmy może najpierw tutaj. Ty, co tu się dzieje do cholery? Jest tu tak niepokojąco creepy. Tutaj nie ma żadnego absolutnie dźwięku, są tylko moje dźwięki kroków i dźwięki pieprzonych drzwi, które otwieram. Jak to locked? A tu? Dobra, tu możemy przejść. Ja nie chcę tam pójść. Mogę się cofnąć? Mogę, ej! What? Dobra, to jest giga podejrzane, co tu się dzieje, szczerze mówiąc. Co jest do cholery? Gdzie ja jestem, ty? To są papryczki. Piękne. Kolejna kartka. Ta posiadłość jest taka dziwna. Myślę, że te wszystkie cegły i drewno są namalowane. Wszystko tutaj wydaje się, jakby było fałszywe. Też wydaje mi się, że słyszałem jakieś kroki i dźwięki dobiegające spod podłogi. Może inni ludzie tutaj gdzieś są i się chowają na dole. Okej. Ty, ale faktycznie, patrzcie. Tutaj jedna ze ścian jest taka totalnie odklejona, nie? Może ja mogę przejść przez to, nie? To nie działa jak w Backrooms, że mogę sobie znowu klipować ścianę. Dobra, wyszedłem na główny hall, main hall, tak zwany. Dobra, to może ja cofnę się tutaj z powrotem. Tu jest ta kartka. Spróbujmy wejść. Ej, tu jest klucz jakiś. Bedroom key, okej. Mamy klucz do sypialni. Do łóżko pokój. Broke, broke. Chwilę, jeszcze się wycofam. Mogę tutaj wejść? Nie mogę, okej. To cofnijmy się może na... Czekaj, mogę tutaj wejść? Gdzie mnie to doprowadza? O! O! Co jest? Co jest? Co to jest? Teraz mogę usłyszeć go. Schodzi na dół. Co? Muszę się schować, ale nie wiem gdzie. Teraz wiem, że to nie jest żadne wyjście, ani żadne miejsce, gdzie mogę odpocząć. To tylko kolejny spieprzony specimen room. Myślę, że jest tuż za drzwiami. No teraz. Jak za drzwiami? Jak za drzwiami? Jak za drzwiami? I need to hide. What? Gdzie?
Gdzie? O! Ty! Schowałem się za pudełkiem, lol. Dobra. Co się do cholery dzieje? O! Co? Co jest do cholery? O! Chłop! Chłop z kosą wlazł? Nie słyszysz mnie, pieprz się! What the hell? Co jest do cholery? Mogę już wyjść? Ale to jest posrane. To dlatego ja się mogę cofać po pomieszczeniach wszędzie, bo on będzie za mną łaził? The hell. Jak? Ale czekaj, to gdzie ja? Ja muszę iść do bedroom. Muszę do bedroom pójść, ale gdzie to jest? Ja teraz się boję tutaj chodzić, bo on tu gdzieś będzie, ale czekaj, może muzyka będzie sygnalizować, że on się pojawi? Czy coś tego typu, nie wiem. Może tu? Tu locked, okej, to w tą stronę chodźmy. O! O! Widzieliście gnoja? Znowu tu był wisielec jakiś, wisiał tu. No nie robię sobie jaj. Na pewno tu wisiał. A, ja mogę spacją tutaj wejść. Ty, nie wiedziałem, no. <laughs> Przypadkiem cisnąłem. Dobra, może tutaj? To jest bedroom? W jakiś sposób udało mi się uciec. Ale nie wiem na jak długo. Słyszę go. Nawet jeżeli wiem, że go tutaj nie ma. To jest tak, jakby on nawet nie jest prawdziwy. Ale zamiast tego pojawia się on tutaj i szuka mnie. Coś tego typu. Mój strach jakby go tworzy dla mnie. Wiecie, o co chodzi, że on przez to, że on się boi, to on jakby widzi potwora czy coś. Ty, to jest szafa. Mogę tu wejść? Nie mogę. Dobra, ale chyba jesteśmy bezpieczni? I guess? To jest kolejny bedroom. O! Dobra, wiem, że tu przyjdzie. Do szafy. Czyli jednak jak pokazuje, jakby muzyka nas sygnalizuje to, że on tu przyjdzie, tak? Uff. Ale posrany motyw. Czuję się, jakbym w Amnezję grał, tą pierwszą, The Dark Descent. Wiecie, tam też się chowaliśmy przed grantami. W szafach i tak dalej. Dobra, tu... O! Wszedł, dobra. Łazi tam menda.
W dupie! Nie ma mnie tu. Wydupcaj, gościu. W ogóle ten dźwięk, który on jakby ma w tym jego filmie, brzmi, jakby ktoś próbował odpalić piłę spalinową, wiecie, o co chodzi? Tak trochę to brzmi. Dobra, chyba odpuścił. Ole posraniec. Opuścił klucz. Key picked up. Ale gdzie ten klucz ma mnie doprowadzić? To jest lepsze pytanie. Nie mam pojęcia, dobra. W każdym razie bedroom już odwiedzone. Może tutaj? Musimy się przejść. Fajnie było, jakby więcej notatek tu gdzieś było. Tu nic nie ma. Tu są jakieś library. Mamy bibliotekę. Kolejny klucz. Key picked up. Ale co ten klucz i do czego on ten klucz jest? Może byście mi powiedzieli, bo to, że podniosłem klucz, to wiecie, nie jestem debilem. Wiem, że podniosłem klucz. Ale do czego ten klucz? Mam go komuś w dupę wsadzić, czy co? Może temu ziomkowi z kosą? I otworzyć drzwi. <laughs> Dobra, nie mam pojęcia, o co mi chodziło. Nie, nie pytajcie, nie pytajcie, dobra? Może tutaj? I broke. Tu też broke. No to chodźmy tutaj. Do dining area. Zgaduję, że to jest jakaś jadalnia tego typu. To jest ta sama notka. A czekajcie, mogę tu? Locked. Tu? To ja się zgubiłem już, nie? Gdzie ja mam pójść teraz? Nie mam pojęcia. Może tu? Tu jest main. O. Tutaj? Nie, tu jest biblioteka, okej. To może od biblioteki odbijemy tu. I prosto? Broke. Broke. Dobra. Ty, ja się tak tutaj szwendam, on zaraz wyskoczy i zerżnie mnie normalnie tą kosą, nie? To nie będzie przyjemny ani trochę. Okej, tutaj byliśmy. Nie wyskoczy na mnie, prawda? Posrańcze? Nie ma go. Dobra, żyjemy. Czyli on nie może się pojawić w tym samym pomieszczeniu dwa razy, tak? <laughs> Mam nadzieję. Jestem totalnie zgubiony, nie? Totalnie jestem zgubiony. Nie wiem, gdzie mam iść. Tu może? Broke. Broken, broken, dobra. To może tutaj. No podniosłem jakieś klucze. Do czegoś. Ale do czego? Może muszę rozpieprzyć jakąś biblioteczkę tutaj? Może, wiecie, wysunie księga, która otworzy mi przejście magiczne? Magiczne przejście?
Ja czegoś nie dostrzegam? Broken. A tutaj winiarnia to byliśmy. Ja gdzieś muszę pójść, ale nie wiem gdzie. O, tutaj jeszcze. Uuu, chowaj się, chowaj się, synu, za tymi beczkami. Czy kartonami, boksami, cokolwiek. Tam coś jest na stole. Nie wiem, co to jest, coś różowego, ale musimy poczekać, aż ziomek tutaj wejdzie. Postraszy nas oczywiście. Wlazł! Stary wlazł! Nie wyłączę komputera, gnoju! Muszę skończyć rundę. Pa, jak idzie. Menda. Ej, ty. O, idzie tu. Ty, a jak on teraz skoczy na mnie? Chyba nie może, co? Jeez, chłopie, wchodzisz w ścianę. Inteligencją to ty nie grzeszysz, co? Dobra, może ja zamknę mordę, bo wiecie, zaraz spotkam się z jego kosą i będzie tyle zabawy. O, I'm safe. Jestem bezpieczny. Co to jest? Fake book picked up. Aha, czyli będę musiał tą książkę pewnie wsadzić do dupy tego specimena. Nie no, żartuję, do pewnie jakiegoś regału. Z książkami, co nie? Dobra, mogę coś tu jeszcze podnieść? Chyba nie. Dobra, to wracamy do biblioteczki w takim razie. Może tutaj najpierw jeszcze wejdę? Main hall. Dobra, chwila, moment. To będzie tutaj? I tu jest winiarnia, tak? Nie, tu jest to, gdzie muszę wsadzić księgę. Siup! I mamy przejście, yeah! O! O! To nie wygląda dobrze. O, goddammit, co to za popieprzone miejsce? O, goddammit, o, goddammit, nie. O no, ale posrane to, jakbym, wiecie, w jakimś grobowcu łaził. What the ha, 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 hu, hu. Nie, nie zabijajcie. Nie zabijajcie mnie tu, błagam. O, nie, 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 nie. On tu wlezie? Skąd wiedziałeś, że tu wszedłem? Dobra. Wlazł? Stary wlazł? O! Widziałem go. Widziałem go tam. O! Jest przede mną. I don't think so. Nie słyszałeś mnie. Jestem w szafie, cichutki jak mysz. O, dobra, zamykam ryj. Idź, precz, potworze.
No gościu, skoro pieprzysz najpierw, że mnie słyszysz, a potem krzyczysz, że gdzie ja jestem, to ewidentnie coś pierdzielisz, że mnie słyszysz, bo jakbyś mnie słyszał, to byś wiedział, gdzie jestem. Exit key picked up. Dobra, czyli mamy klucz do wyjścia. Ale żeby on tu nie wyskoczył. Bo się zesram. Zesram się. Nie róbcie tak, proszę. Nie róbcie tak, nie róbcie tak, nie róbcie tak. Błagam. O! Pieprzna muzyka musi się zacinać? To tak głupi. Ja pieprzę, ja pieprzę, ja pieprzę, ja pieprzę, zabije mnie, zabije mnie! Wydupię szybko, proszę! Gdzie jest wyjście, gdzie jest wyjście? Wypuść, wypuść! A! Gdzie, gdzie? Gdzie wyjście, gdzie wyjście? Tu? Jest. Uciekłem, uciekłem? Nie! Ja tu dalej jestem. Dupę jeża. Proszę wypuścić, wypuścić, wypuścić mnie. O, w dupę. Mam wyjście. Spieprzam, spieprzam, goni mnie. Dobra, udało nam się uciec, udało nam się uciec. Gdzie jest posraniec? Idzie? Debil? Debilu? Idzie debil, patrzcie go. Dobra, spieprzam. Ale on nie jest jakiś super szybki, dobra. Ale wystraszył mnie na śmierć, nie? To chyba jest pierwszy raz, kiedy pieprzony specimen. O! O! Przepraszam, nie chciałem. <laughs> Kiedy specimen ma dźwięk, jak mnie zobaczy. God damn it. Ale się zesrałem. To był jakiś inny pieniek. Zasrany pieniek. Taki wesoły pieniek. Dobra. Ale długie, długie pomieszczenie. Bardzo mi się to nie podoba. Tylko pytanie jest takie, czy ten specimen ma jakąś umiejętność posraną? Jak ten robal na przykład, który mnie gonił. I wiecie, może mnie z daleka bić? Mam nadzieję, że nie. I też pytanie jest lepsze, czy on kiedyś zniknie? Czy ja muszę się jakby przed nim schować gdzieś, bo taka mechanika została zastosowana tutaj. Nie wiem, ale spieprzam! Ile sił w mych nogach i moim zielonym pasku mojego sprinta. I biegnij, biegnij, biegnij. Nie zastanawiaj się nad niczym. Szybciutko 824 pomieszczenie i ciągle rośnie, a ziomek nie chce zniknąć. God damn it. Dobra. Uhuhuhu. Te pomieszczenia są totalnie inne. To widać jeszcze, to już jest dosłownie końcówka gry. Tutaj się coś jeszcze pewnie wydarzy takiego posranego, że ja zejdę na zawał i nie zrobię ostatniego pomieszczenia. Proszę, nie zamknięte. Do Jezus Maria, jak są takie pomieszczenia z tym, że wchodzę i widzę ścianę, to zawsze właśnie są dwie ścieżki i jedna będzie zamknięta. Jakby. O! Kurwa! On idzie! On idzie! Widziałem go! Widziałem go! Widziałem go! Widziałem go! Widziałem go! Był tam. Ale na szczęście zniknął. O God! O, dobra, żyjemy.
O, jeez. Dobra, ta gra naprawdę jest zajebista, bez kitu. Co to w ogóle było? Byliśmy w jakimś popieprzonym miejscu, które było jakby sztuczne całe. Przynajmniej z tego, co napisał ten ziomek w tych notatkach. I to była posiadłość? To była posiadłość w posiadłości. Ale popieprzone. I jeszcze wrzucili tam motyw ziomka, który mnie szuka, chase'uje, a my musimy się przed nim chować. Ale posrane. Dobra, chwila. Prawo. Prosto? Nie. Prawo. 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 No, myślałem, że będę taki sprytny lis, a tu dupa. A prawo, prawo i prosto. Jeszcze! Lewo. Yeah, za pierwszym razem! Panie, panowie, mistrz ZOQ Spooky Jumpscare Mansion is here. Yeah. Mamy 850. O! Jezus Maria! O tym mówiłem! Pieprzona ośmiornica, jaki ty masz ryj! O! No, co jest? Do cholery, proszę! Przestańcie na moment! Na moment! Momento! Przecież to były dwa... Tam coś było. Chyba kartka. Ale nie jestem pewny, muszę na nagraniu zobaczyć. Tam chyba była... Na pewno tam była świeca. Tam był candle, ale czy była notka? Woda! Woda! O! Co? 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 Gumi chrupek pieprzony. To on tak dupę drze. Tak, pewnie, że to on. Jeszcze plamki pozostawił dla mnie. Plamka! Proszę wytrzeć. Uff. Nie wyskakujcie na mnie, proszę. Zawału dostanę. Pieprzone gówno. W ogóle tam było chyba napisane w komputerkach, że te specimeny, te kartonowe gówna, one chyba zabiły 3 osoby? O! Co? Mordę zamknij. One zabiły chyba z 3 osoby, bardzo mało w każdym razie. I to... O! Przecież on był sam zawał serca w dupę! Właśnie ja chyba będę tą czwartą osobą niedługo, tak mi się coś wydaje. Pieprzyć tą grę! Goddammit! Chcę do 900 pomieszczonka i bardzo szybciutko chcę tam się dostać. Proszę, proszę mnie zostawić, proszę dać mi tam dojść. Nie wiem jak dojść. Pomocy! To by był przypał w ogóle zginąć od tego gumichrupka. Bo on jest pierwszym specimenem, nie? Którego spotkaliśmy w grze w ogóle. Też ktoś mi pisał, że jeżeli się ginie od specimenów, to są jakieś różne tam dialogi. Specjalne tam napisy, co oni mówią i tak dalej. Hello, hello, zamknij mordę, wiem. Nie odbieram telefonu od nieznajomych fioletowych osób.
Czy innych telefonów, manów. <laughs> Dobra, ej, chyba dobrze nam idzie. Chyba zgubiłem gumichrupkę. Oho! Ta pieprzona mapa zawsze zwiastuje coś. Zawsze zwiastuje moją zgubę. I to, że stracę dupsko w bardzo szybkim odstępie czasu od momentu, kiedy zobaczyłem tą pieprzoną mapę tego Tetrisa. A, dobra, dawaj do przodu, jeszcze 20 O! O, zostawię cię przy życiu. Mimo tego, że bardzo chciałbym ci O, właśnie. Dobra. Nie rób tak. Wyłącz dziwne dźwięki. I nie róbcie mi zawału serca. O, będzie dobrze. O! No w dupę, co jest? Co oni tak wyskakują teraz na mnie? Bo co, bo koniec giereczki, tak? To trzeba ci dopieprzyć, tak przysolić jeszcze, żebyś się zapewne nie czuł, gnoju. A! No to w dupę, w dupę, jeża, przestańcie! Na sekundę, stop it! God! Ta gra naprawdę chyba wie, że to już jest końcówka i chce mnie normalnie tutaj zniszczyć. Psychicznie, ale ja się nie poddam. Nie poddam się, dopóki nie odkryję. O! Pianku ty! Nie poddam się, dopóki nie spotkam, nie otworzę, nie spotkam sekretu, nie odkryję tego, co jest w tym pieprzonym tysięcznym pomieszczeniu. Jak tam będzie Spooky, który mi mówi: Oh, hello, you did it, now you can close the game, uhu, hip, hip, hurra, congrats, to się zesram, nie? Przysięgam, jeżeli coś takiego będzie miało tu miejsce, a ta gra jest memiczna dosyć bardzo, to się zesram totalnie, nie? No bo tak może to wyglądać, że ta końcówka będzie spieprzona, nie? Ale zobaczymy. Być może ta gra mnie zaskoczy czymś? O! Co? Co? Kto to? O nie, to matkę! Bekające! Bekające matkę! Zostaw je! Patrzcie, Mendej, chciała mnie jeszcze tutaj... Chciała beknąć mi łapczywie w uszko, lewe, prawe. Ale niestety, bo to był już koniec i winda i szejwik. Pik! Yeah! Udało się, widzowie, udało się! Przetrwaliśmy pieprzoną, udawaną posiadłość w posiadłości. Gumichrupka, pieprzone makiety podrasowane z creepy mordami, a na końcu jeszcze matkę, co zawsze jest bekami w ucho jedno, drugie. Ale żyjemy. Uff. Jeszcze 100 pomieszczeń i zobaczymy, jak wygląda koniec tej gry. Na ten moment ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało oczywiście Spooky Jumpscare Mansion. Kolejne 100 pomieszczeń pokonane. Widzimy się w następnym filmie, kończącym całą serię. Chyba że ta gra ma coś jeszcze w zanadrzu, ale to się dowiemy w następnym filmie. See ya!